Śpiewałam na weselu bardzo znanego aktora. Wesele zaczęło się masakrycznie. Dojeżdżamy z zespołem pod salę weselną, mega zrelaksowani. Ja patrzę, a tam pełno aut. W tym auto pary młodej. Myślę, no nie, coś nie tak. Okazało się, że na umowie była wpisana zła godzina rozpoczęcia wesela. Ale jajca. Szef poleciał do pary młodej. Na szczęście wszyscy byli jeszcze na dworze i składali sobie życzenia. Podchodzi do mojego szefa para młoda i mówi: no troszeczkę się spóźniliście, już myśleliśmy, że będziecie 2 godziny wcześniej. Ja myślałam, że się załamię. Pani młoda mówi: zaraz się skończą życzenia, to prosilibyśmy, żebyście się tak uwinęli i zagrali nam marsz weselny na wejście. A szefu mówi: my się rozkładamy 1,5 godziny. Pani młoda była dosłownie załamana. Proszę pana, to jest moje wesele. Ma być zagrany marsz weselny. Stres jak nie wiem. Młoda para gotowa, żeby wejść na salę weselną. Goście czekali już w środku, a pan młody mówi: to co, jesteście gotowi? A my mówimy, że nie zagramy. Oni byli tak wściekli. Szefu wpadł na taki pomysł, że ja myślałam, że się posikam ze śmiechu. Teraz uwaga, napiję się. Cytryna! O, szefu miał przy sobie magnetofon i puścił marsz weselny, a my wchodziliśmy za nim. Masakra.